Czy Bitcoin w pierwszej kolejności osiągnie poziom 44-45 tysięcy czy 40-41? Co czeka nas w najbliższych dniach? Co jeżeli chodzi o cenę Ethereum? No i zobaczmy na wykresie, jak to wygląda i na co warto czekać w najbliższych dniach. Zapraszam do obejrzenia. Adam Kuczynski. Ok, w takim razie myślę, że płynnie możemy przejść na TradingView, gdzie widzisz sytuację Bitcoina. Co prawda jest to taki update dosłownie sprzed chwili, bo akurat ten rysunek zrobiłem w poniedziałek, dając update na grupę, zresztą link do grupy znajdziesz w opisie tego nagrania. No i zobacz, generalnie jak popatrzymy sobie na wykres, no to można powiedzieć, że dużo tutaj widzisz, tak? To jest jakaś lokalna spadkowa, są lokalne wzrostowe, ale o nich na razie nie będziemy gadać, bo to są takie powiedzmy długoterminowe, gdzieś te targety sobie czekają. Najważniejsze, żebyś skupił się na tej tutaj sytuacji. Tutaj zobacz, że cały czas trzymamy poziom 40 tysięcy na Bitcoinie, tylko tu był tak zwany fake out, czyli zeszliśmy do strefy tutaj tej naszej wzrostowej, no i stamtąd cały czas idziemy do góry, już kilka tych targetów na long jakby zdobyliśmy. No i zobacz, że teraz tutaj aktualnie masz taki clean, nie? Czyli zobacz, tutaj Bitcoin coraz mniejsze ruchy i jakby od góry do dołu, od góry do dołu i tak dalej. I to zawsze jest sytuacja, można powiedzieć, niepewna. Oczywiście, w momencie, kiedy on się tak układa, można zobaczyć, co było wcześniej, czy na przykład to nie będzie pattern kontynuacyjny, tak? Ok? Więc to też jest ważne, co wydarzyło się wcześniej. Ale tutaj zobacz, że mamy coraz wyższe dołki i coraz niższe szczyty, czyli jakby ta cena się zacieśnia, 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 zacieśnia i ona w końcu znajdzie ujście. Według mnie ona najpierw znajdzie ujście górą. Czyli podejdziemy, pytanie jak właśnie dokąd, tak? Jakby czy podejdziemy do strefy tutaj i zaczniemy shorcić, jakby zaczniemy spadać, przyjdzie korekta, czy jakby wydarzy się coś większego, coś dalej. Więc jakby w tej sytuacji ja bym tutaj czekał na przebicie, na wyjście górą z tego klinu, tak, z tego klina. Jeżeli wyjdziemy górą, no to tutaj myślę, że spokojnie możemy podejść pod 44,5, 44 700. I tutaj trzeba obserwować. No to można powiedzieć, dobra, no tutaj będzie pozycja długa, więc można sobie jakiś pierwszy tepek wziąć, sobie zabezpieczyć pozycję. Tak, tutaj myślę, że sobie zrobimy, o, tak o, te pierwsze dwa take profity. Sobie zabezpieczyć pozycję i jakby no dalej ją trzymać, tak? Czyli jeżeli ktoś jest nastawiony na dalszą kontynuację, no to najprościej po prostu zagrać sobie pozycję, wziąć dwa take profity, zabezpieczyć ją w BE, no i jeżeli pójdzie dalej, będzie to przebicie, które tutaj macie warunek, także czyli 44 700 zostanie przebite minimum na interwale D1, no to myślę, że spokojnie możemy tutaj próbować atakować poziomy 46-47. Tak? I tak to wygląda. Ale na tę chwilę uważam, że no najważniejsze jest wyjście górą w tej chwili, które jest najbardziej prawdopodobne i tutaj patrzenie, co się dzieje. Czyli po to zabezpieczamy tą pozycję, jeżeli faktycznie będzie stąd scenariusz spadkowy, no to żeby no, z tą pozycją nie zostać. Więc może być taki, można powiedzieć, ruch. O, w ten sposób i tak. Nie? Coś takiego.
Więc to jest jakaś oczywiście spekulacja i trzeba obserwować, ale no coś takiego może być, więc na tę chwilę bym był nastawiony na jakieś potencjalne wzrosty w najbliższych dniach, tak gdzieś do 15 lutego, no ale później tutaj bym obserwował, bo faktycznie możemy jeszcze próbować gdzieś tutaj do okolic tego boksa zejść. Osobiście nie widzę przestrzeni na to raczej, żebyśmy zeszli niżej niż tutaj ta zielona strefa, więc w tej strefie ja bym szukał pozycji długich albo już jakichś zakupów właśnie Bitcoina na long term, tak? Więc tutaj macie take profity, jeżeli ta pozycja dalej by pociągnęła i ktoś chce zaryzykować i ją zagrać, no to ma jakby miejsca na oddanie pozycji. Jeżeli ktoś będzie próbował grać shorta, no to tutaj też te take profity jakby czekają na pozycji krótkiej w tym wypadku, nie? O, tak bym to widział. To chyba zabierzemy sobie jakby te rysunki, bo na razie nie będziemy na to patrzeć. Szczerze mówiąc, to ewentualnie wolę zrobić Wam update na bieżąco, żeby Wam się to nie myliło, bo nie ukrywam, że na razie tutaj jakby ta strefa do 38 tysięcy jest najbardziej, można powiedzieć, taka realna, więc myślę, że możemy tutaj trochę posprzątać. Tak to wygląda, trzeba obserwować tutaj wyjście w takim wypadku i już. I to jest właśnie to, więc analiza bardzo prosta. I tak dalej. Jeżeli chodzi o Ethereum, no to na Ethereum zobacz, że mieliśmy też ten clean i podobnie jak na Bitcoinie. Tutaj coś cleanowaliśmy, ale w końcu wyszliśmy górą, na fajnym wolumenie mamy TP1, TP2. No i tutaj zobacz, że jeszcze Ethereum ma przestrzeń do tego, żeby podejść, bo strefa spadkowa jest dopiero tutaj na tym poziomie. Wtedy, jeżeli powiedzmy będziesz chciał stąd shorcić mimo wszystko, no to tutaj pozycję na TP-ki na short jak najbardziej masz, no a tutaj masz dalej też na kontynuację longa kolejny. Więc mamy TP2 jakby osiągnięte. Myślę, że mogę spokojnie Ci tutaj dostosować o, taki mały update na tym. O, i widzisz, będziemy mieli taki jakby troszeczkę teraz większy clean potencjalnie. Patrzymy, czy coś się tutaj wydarzy. Jeżeli będzie przebicie, no to oczywiście będziemy dążyć tutaj do tego kanału spadkowego, tego prostokąta, ale tutaj możemy też jakieś reakcje mieć mimo wszystko, jeżeli chodzi o Ethereum. Myślę, że tak bym tutaj widział target na zejście. Tą strefę long termową myślę, że mogę zabrać, bo wydaje mi się, że nie zobaczymy już niżej niż 2200 Ethereum, przynajmniej na ten moment.
Na ten moment, tak? Więc tak to wygląda. Tutaj macie też te peki długoterminowe. Myślę, że wszystko jest jakby proste i klarowne. Jakby jesteśmy w tym longu z ostatniej analizy, więc warto być na bieżąco i obserwować, co się dzieje, żeby później właśnie wiedzieć, co się dzieje. Najprościej mówiąc, tak? Żeby was nic jakby na tym rynku nie zaskoczyło, ani nic was nie ominęło. No i tyle. Tak to wygląda. Krótki update. Oczywiście opis z rysunkami znajdziecie na grupie, link znajdziecie pod tym materiałem. Jeżeli materiał się podobał, no to oczywiście możesz zostawić suba, komentarz, like, to zawsze wspiera pracę youtubera. Tak, dziękuję za dzisiejsze spotkanie. No i tyle. Wszystkiego dobrego. Cześć.